Proszę.
Szczęść Boże, jestem umówiona z siostrą Emilią.
O, szczęść Boże, Basiu, zapraszam Cię serdecznie.
Szczęść Boże.
Basiu, zapraszam.
Jeśli w swoim sercu usłyszałaś głos, a może zostać siostrą zakonną i teraz chcesz podążyć tą drogą i zgłębić tę myśl, albo zupełnie odwrotnie, totalnie nie wiesz, co masz z tym pomysłem zrobić. To jest właśnie zaproszenie dla Ciebie. Przyjedź do nas, zobacz, doświadcz. Nie z opowiadań czy stereotypów, ale tego, czym tak naprawdę jest życie zakonne. I przekonaj się, czy może to jest właśnie droga dla Ciebie.